Cześć, witajcie, ja jestem Grubsky, a to kolejny odcinek, ale tym razem informacyjny. Stworzyłem swój serwer, on będzie miał start w przyszłym lub następnym tygodniu, gdzieś około trzynastego, to jest poniedziałek, albo ju-, albo szóstego, może i za tydzień jedenastego, jakoś tak. Mamy regulamin już, mamy też tutaj enchant. Co jeszcze mamy? No, mamy rangi ogarnięte, zobaczcie. Napiszę rangi. Proszę, widzicie, właściciel Darkine pięćdziesiąt jeden. Mam admina i gracza. V I P będzie na następnej edycji e, serwera dostępny. Edycja będzie trwała, myślę, dwa tygodnie. Jest to survival, serwer survival. Yy, jest tutaj admin shop, więc będzie można sobie kupować itemy. E, więc, no i wiadomo, pieniążki. Zobaczcie. Ale nie wiem, czy jak będzie się zdobywać raczej pieniądze na i tych, na, na eventach. Gdzieś tam pięć tysięcy, dziesięć tysięcy będą nagrody, a czasami miecz lub inne e, rzeczy. E, no i co? Mamy regulamin, tak jak mówię. Mamy spawn, to jest właśnie spawn w sumie. Na razie taki mały, ale oczywiście będzie coś dodane. Mamy na razie warp, tylko arena P V P i to jest yy, warp taki. Tutaj można niszczyć to, ale już tam szklana, tą szklaną kopułę już nie można, bo tutaj jest region zrobiony. No i po prostu tego już nie można niszczyć. Nagrywam to na streamie, więc zapraszam na streama. I teraz tak, yy, szukamy budowniczego yy, oraz administratorów. Tutaj akurat mamy rangi admina, nie mamy moderatora. Dla budowniczego specjalnie zrobię rangę. Tutaj zniszczymy. Yy, tu by, a, w sumie kompasem się tepłem, ale nie, no nie chcę. Yy, ten. Yy, budowniczego szukamy, szukamy moda, czyli admina, no i tyle w sumie. To szukamy. Yy, podam później I P, yy, jak już ktoś się dostanie. Yy, na, najpierw w pierwszej części szukamy budowniczego. Budowniczy, yy, zapra-, jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam pisać do mnie na Discordzie, ewentualnie w komentarzach na YouTubie, ale i tak później musimy się jakoś skontaktować, czy to na Facebooku, czy to jakoś gdzieś jakoś yy, się skontaktujemy i po prostu, po prostu ten. Oczywiście może być budowniczy, który się przytrafi i który zniszczy mi serwer, e, ale też mo- mogą być fajni budowniczy, no ale taki jest dosyć mało niestety.
który nie będzie gdzieś tam niszczył mi tego serwera, bo oczywiście ja mogę go odzyskać. Tak samo moderatorzy. No, ja zapraszam osoby chętne, a nie takie, co chcą tylko mi zaszkodzić, bo to nie ma sensu też. No wiecie, no Jezu, ja wydaję na to hajs i robię ten serwer, staram się wam ulepszyć rozgrywkę, a wy psujecie. Więc tak, jeżeli ktoś chce, no to kontakt na Discordzie. Yy, ja podam w opisie. Do zobaczenia i cześć, zapraszam do pisania.